Siema, z tej strony Termi.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO.
A my jak zwykle widzimy się w czwartek o 18:00. Jest jedna ważna rzecz, którą na sam początek warto poruszyć. Zgodnie z waszymi prośbami jesteśmy również teraz na Spotify'u, także jeżeli nie chcecie nas oglądać tylko na YouTubie, możecie nas tylko słuchać.
Tak, jeżeli nie chcecie patrzeć na nasze szpetne facjaty, to macie teraz, myślę, całkiem spoko alternatywną opcję.
Tak, no zdecydowanie.
Nie przedłużając, lecimy z dzisiejszym tematem.
A dzisiaj będziemy rozmawiać o graniu. Grasz? Lubisz grać?
Będę grał w grę.
No, ale na czym najczęściej grasz?
O widzisz, to jest bardzo ciekawe pytanie, bo zasadniczo to ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ ja bardzo dywersyfikuję swoje granie. Bardziej mi będzie prościej odpowiedzieć na pytanie, na czym nie gram.
Na czym nie grasz?
Nie gram na telefonach.
O, no to ja też. Ja jakby nie rozumiem fenomenu gier na telefon. Tym bardziej, że... Znaczy, jakby nawet może nie to, że granie na telefonie jest niewygodne, tylko ja nie lubię samych mobilniaków, bo...
W sensie przez mechaniki mikropłatności?
Tak, zdecydowanie tak, bo jakby jest bardzo mało gier na telefon, już wolałbym grę kupić. Po prostu tak jak to ma miejsce na komputerze i grać w grę bez przerwy, a jednak na telefonie masz dużo takich gier, gdzie trzeba, wiesz, chwilę poczekać.
No, wkładać ten hajs po prostu.
Nawet nie tyle, że wkładasz hajs, bo często są gry, gdzie musisz obejrzeć reklamę i ta reklama, wiesz, poczekasz 30 sekund i dokona się jakaś akcja, że pozwoli ci grać dalej, ewentualnie dostaniesz jakieś punkty, które ci pozwolą zrobić coś innego. I to jest jeszcze spoko, ale najbardziej mnie wkurzają te, gdzie trzeba płacić, nie? Albo musisz czekać określoną ilość czasu, że na przykład na początku czekasz 10 minut, potem 2 godziny, a potem czekasz 2 dni. No i wiesz, tak...
Tak, to jest na przykładzie Dungeon Keepera, nieszczęsnego, o którym już chyba mało kto pamięta na całe szczęście.
No... Także wiesz, jakby...
Ale w sumie to i tak zauważyłem, że ty częściej grałeś w jakieś mobilniaki niż ja, bo ja na przykład nie mam na swoim telefonie... Nie, dobra, pardon, mam jedną grę na swoim telefonie i to jest Hearthstone.
Okej, no znaczy ja gram w takie gry, gdzie jeżeli jest limit czasowy, to to jest bardziej gra na jedno posiedzenie, to znaczy wiesz, idę do kibla, wyciągam telefon i jeden szpil i wracam do pracy.
No tak, okej.
Ewentualnie gry, które, wiesz, na przykład Asfalt, nie? Ósemka.
A, no Asfalt, znaczy takie bardziej chyba też zręcznościówki, nie? Tam 2048, coś, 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 ten des.
Tak. Tak, no i wiesz, no to są jakby gry bardzo wciągające, bardzo krótkie w swojej formie, nie? Że możesz też wyłączyć, albo było mini metro. No ale jakby grać na telefonie mimo wszystko nie lubię ze względu na same gry, może niekoniecznie na telefon, bo telefon jeszcze jest w miarę wygodny.
No, rozumiem.
Natomiast najmniej chyba zdarzało mi się grać na konsolach przenośnych, bo jedyne, w co grałem, to w Pokémony i to specjalnie kupiłem do tego Nintendo, nie? I masakrycznie długo w to ciosałem, aczkolwiek gry konsolowe moim zdaniem takie, wiesz, przenośne, to jest najgorszy rak, bo zwykle te konsole były nieporównywalnie słabsze nawet z obecnymi telefonami, nie?
No tak. No okej, ja jako przedstawiciel tych osób, które posiadają Nintendo Switch, to się nie zgodzę. Znaczy, jeżeli patrzymy na Game Boya i na 3DS-a, to tak, to masz rację, bo te konsole zawsze jakby były tak pod względem hardware'owym, gdzieś tak generacje dwie do tyłu, pod względem jakby mocy obliczeniowej, to się zgadza, ale na przykład takie PSP bądź PS Vita czy Switch, no to one są jakby w stanie osiągnąć powiedzmy maksymalny współczynnik jakby takiej jakości audiowizualnej do tego, co jest chyba obecnie możliwe na rynku, nie?
Pułap?
No bo taki Switch to jest w stanie odpalić gry, które były pisane z myślą o Xboxie 360, PlayStation 3. No to myślę już daje jakąś w miarę fajną skalę porównań, a także są portowane nawet gry, które na Xboxa i na PS3 nie były wydane, jak na przykład Doom czy Wolfenstein najnowszy. No myślę, no to trochę obrazuje. Wiadomo, te gry są stosunkowo gorsze i ja w sumie jak gram na Switchu, to nie gram w gry takie multiplatformowe pokroju Dooma. Bardziej kupuję gry jednak Nintendo, jeżeli już Super Smash, Splatoon i indyki, o dziwo.
Ale właśnie to, wiesz co? Powiem ci tak, że akurat Nintendo to bardzo fajnie podchodzi do tematu konsol, ponieważ właśnie ono nigdy nie stawiało na moc obliczeniową konsoli, a jakby na wykorzystanie jakichś dodatkowych aspektów. To znaczy Switch miał dotykowy ekran, miałeś dwa ekrany. Jeden był czysto dotykowy.
Boże, nie Switch, tylko DS.
Boże, tak, DS.
<laughs> No tak kminie właśnie, nie?
Przepraszam. Nie, ale nie. DS miał właśnie dwa ekrany, jeden był dotykowy. I pamiętam, że też grałem w jakieś Naruto i po prostu wykonanie jakiejś akcji, tam spela, czaru, jakkolwiek to się nazywa w ich świecie, po prostu musiałeś maszować po ekranie albo coś.
Tak,
Dorobiłem się kilku martwych pikseli przez to, ale grało się spoko.
ja grałem, kiedyś miałem DS-a pożyczonego od kumpla, swoją drogą pozdrawiam Łukasz. Miałem pożyczone właśnie DS-a i tam był taki Mario koszykówka. No i jak sobie tak pomyślisz, to stary, Mario koszykówka, co to w ogóle za bullshit jest? Ale powiem ci, ta gra była naprawdę tak fajnie zrobiona pod względem mechaniki, bo jak grałeś, to w zależności w które miejsce pukałeś na ekranie, to tak jakbyś tą piłkę faktycznie odbijał.
O, no co ty?
Nie no, naprawdę, niesamowicie. Pamiętam, że przeszedłem całą tą grę chyba, nie wiem, w jakoś 3 dni, bo tak mnie wciągnęła, tak zmaniaczyłem. No mega, mega to udane było. A tak już trochę odbijając od tych konsol przenośnych, no to ja posiadam teraz od, nie wiem, gdzieś paru miesięcy, dwóch, trzech, posiadam PlayStation 4 i w sumie cieszę się, ale powiedzmy na Playu gram nawet nie wiem czy porównywalną, może troszeczkę mniejszą ilość czasu niż na kompie, ze względu na to, że jakby podoba mi się bardziej podejście takie konsolowe, że mogę kupić grę i mogę ją potem sprzedać, jeżeli mi się nie podoba.
Tak, nie wiem, czy to będzie się w nieskończoność utrzymywało, czy w końcu zaczną przypisywać jakby stricte do konta.
No, myślę, że prędzej czy później to zrobią, bo im na tym zależy, ale mam nadzieję, że to się nie stanie jeszcze przy tej nadchodzącej generacji.
Bo jakby ja wiem, że konsole zawsze były chwalone za to, że kupujesz konsolę, masz spokój, możesz sobie kupić grę, potem się ją wymienić.
Jakby wiesz, bezstresowo nawet, wiesz, na takiej zasadzie, że kupujesz, wkładasz i działa. Ja na przykład wiele starszych gier pokroju Need for Speeda, czy tam Undergrounda, czy coś, no są problemy, żeby to odpalić na dziesiątce, czasami trzeba trochę pokombinować.
Mhm.
No wiesz, posiadając taką grę na PlayStation 2 i posiadając PlayStation 2, ja po prostu wkładam NFS-a i sobie gram, nie? Bez żadnej spiny.
Jasne, jasne. No ale wiesz, ktoś ci powie, że możesz mieć jakby zainstalować sobie drugi system albo coś tylko pod granie, no.
Znaczy tak, oczywiście jakby to można, nie? No tylko jakby, no potem są zawsze jakieś tam komplikacje z tym związane. No jakoś, nie wiem, bardziej mi pasuje takie bezstresowe podejście na pewno do starszych gier. Nie lubię grać w FPS-y za bardzo na konsoli i w gry takie stricte internetowe, ale no to głównie wynika z tego, że mało kto z mojego otoczenia posiada PS4 mimo wszystko, bo jednak u nas w Polsce jest bardziej kultura PC-ciarzy, więc no, czy gramy w Counter-Strike'a, czy w Overwatcha, no to
No, nie dziwię się. Jakby. I bardzo dobrze. Moim zdaniem to jest jakby. Tak powinno być. PC to jest moim zdaniem najlepsze miejsce do grania, aczkolwiek zawsze się irytuję tym, że konsola ciągnie po prostu rynek gier jak kamień wrzucony do stawu.
tak, to się zgodzę.
I mnie to tak przeraźliwie, wiesz, jakby kiedyś pamiętam, że praktycznie z roku na rok PC się tak starzał tak szybko, że no nie było szans, żebyś kupił w tym roku PC-ta, a za 2 lata odpalał jakąkolwiek grę no nie wszystkie choć.
Za 2 lata na ultra. W ogóle nawet żebyś odpalał, nie? To też był czasami problem.
No, przecież ja pamiętam, jak wyszedł Far Cry 2 i to był faktycznie płacz i zgrzytanie, nie?
No albo Crysis.
I było mnie słychać z każdego zakątka. No tak, Crysis też, ale Crysis też był troszkę zabugowany.
Znaczy, tak jeszcze dla kontekstu, nie? Ty nie posiadasz żadnej konsoli obecnej generacji.
Nie, Wiesz co, ja grałem na konsolach typu Atari, jakieś takie śmieszne, jeszcze to były pseudo Atari, ale też były jakieś takie kasety.
Jaką posiadasz? Pegasusy pewnie.
Pegasusy może to były. Tam wiesz, no, na bazarze mogłeś kupić wiele różnych konsol i jak ona się nazywała, to już było najmniej ważne.
No. <laughs>
Kupowałeś, wiesz, za 50 zł konsolę, jednego kartridża, który miał 1000 gier.
Tak.
Okazywało się potem, że to nie do końca była prawda. No, a miałem PS-a 1 gdzieś jakoś na premierę i potem PS-a 2 jakoś na premierę. I obie te konsole jeszcze mam, są sprawne i działają.
I najlepiej mi się właśnie grało w jakieś gry wyścigowe, typu Gran Turismo. Bardzo lubiłem grać w Gran Turismo. Jakąś Fifkę, Mortal, takie.
No to super, to się właśnie nadaje do konsoli, nie?
Tak. I pamiętam, jak przychodził do mnie kumpel i napierdzielaliśmy, ale tak przeokrutnie łoiliśmy w Dragon Balla, żeby przejść całą fabułę, odblokować wszystkie skille, wszystkie postacie.
Jakby to...
No przecież ja nie wiem, za 2 miesiące chyba graliśmy tak ostro. No i w końcu się udało. Tylko potem już te boty nie stanowiły żadnego. Tak, ale jak graliśmy nawet między sobą, nie?
Wyzwania pewnie, no.
To już takie rzeczy się robiły na tym telewizorze, odprawiały, że to no strach, strach po prostu.
No tak to jest, jakby no nie wyobrażam sobie jakichś tam określonych gatunków, powiedzmy, żeby one miały miejsce w ogóle na konsoli, nie?
Strategia. No taka cywilizacja.
Strategie, moby.
No.
Jeszcze wiesz, cywilizacja to pół biedy.
Wiesz, to jest, masz mobę na telefon, jakoś tam to daje radę, więc.
Znaczy, oczywiście były też eksperymenty, była taka z Władcy Pierścieni MOBA, to była na PlayStation 3 z tego co pamiętam, no ale wiesz, no to jakby to się nie gra aż tak fajnie w to.
Mhm. Jasne.
Cywilizacja na konsolę jest na Switcha paradoksalnie.
Ale tam masz dotyk, czy?
Masz dotykowy ekran, nie wiem, czy akurat cywilizacja to obsługuje.
No. Bo wiesz, łatwiej się po prostu kliknąć, że chcesz zarządzać tym miastem i masz jakieś menu rozwijane, to myślę, wydaje mi się, że to będzie prostsze.
Tak, ale wiesz, jakby cywilizacja jest o tyle fajna, myślę, z tego względu, że jakby no, to nie jest gra real time, nie?
Jasne, to jest turowa, no.
Więc sobie wiesz, ile ty tam się będziesz poruszał po tych menusach, to jest jedna rzecz.
No.
Ale z drugiej strony jakby nie masz przez to jakiejś szkody, czy przez to, że miałbyś, nie wiem, szybsze zarządzanie, też nie miałbyś jakiejś przewagi de facto nad swoim przeciwnikiem.
Jasne, jakbyś grał w StarCrafta na Xboxie, no to no.
No to... <laughs> No właśnie.
To nie jest ten poziom APM-ów pewnie, który mógłby być, no.
Nie. Więc w ogóle to by było chyba jakieś przekomiczne.
No, a StarCraft jest fajną grą, jakby nie patrzeć, nie? Czy tam jakieś, nie wiem, kompania braci.
Zabawna sprawa, ale StarCraft, pierwsza część, był wydany na Nintendo 64.
Mm. O, ciekawe jak się grało.
Ale był sprzedawany w zestawie z myszką. Tak samo jak na PlayStation 1 też była myszka.
Hmm. A można podłączyć do tych nowych generacji konsol mysz i klawiaturę? Czy to jest jakoś obsługiwane?
Z tego co wiem, to w Xboxie zaczynają wprowadzać taką funkcję, ale to też tam jest z różnymi ograniczeniami, bo wiesz, no jeżeli byś miał de facto możliwość podpięcia klawiatury i myszy, no to masz nierealną przewagę wręcz, nie? Nad wszystkimi graczami.
Jasne, no można to potem.
Są też akcesoria do PlayStation 4, z tego co wiem, że możesz grać na klawiaturze i myszce, z tym, że nie wiem, czy to jest tak oficjalnie przyzwolenie, że jest na coś takiego. Wydaje mi się, że w niektórych grach można zarobić bana za coś takiego, że jakby korzystasz z klawiatury i myszy w momencie, kiedy nie powinieneś na konsoli, nie?
Hmm. Rozumiem.
No trochę tak jakbyś cheatował, nie?
No tak, no w sensie analog jest wolniejszy, aczkolwiek wiesz co, konsolowcy zawsze mają tę przewagę, że mają tego soft aimbota, nie?
No tak, tylko wiesz, że no jakby Przeciętny gracz, który gra na klawiaturze i myszce w FPS-a, to rozwali bardzo dobrego gracza, który gra na kontrolerze, nie?
No, myślę, że masz rację, aczkolwiek chciałbym też zobaczyć taki pojedynek, bo to by było, myślę, ciekawe.
No, chyba nie było czegoś takiego, przynajmniej ja sobie nie przypominam, nie widziałem.
Znaczy ja widziałem, wiesz, jak ludzie spinali własne kontrolery i ktoś tam na jakichś bębenkach sobie zrobił jakiś kontroler, albo na kierownicy.
<laughs> A to Dark Soulsy przechodzą na przykład na jakiejś tam macie do tańczenia. <laughs>
Tak, no albo jak ktoś grał na, wiesz, na kierownicy w Countera.
Co? Były takie rzeczy?
No jakieś takie, ale wiesz, to gościu zrobił sobie jakiś...
O matko, to normalnie takie top 10 anime crossovers.
No ale no szło mu tragicznie, no nie czarujmy się.
<laughs> No tak.
No ale koncept fajny był.
No bardzo niestandardowy, no.
Dobra, no ale więcej czasu spędzasz przed lapkiem czy przed stacją, jeżeli już mówimy o samym przesiadywaniu na kompie?
Aha, no to oczywiście, że komputer stacjonarny, ale to jakby wynika z tego, jakie ja posiadam laptopy. Zawsze wybieram tanie. <laughs>
No, <laughs> no tak, Janusz biznesu.
Janusz biznesu. No ale to też jest tak, że wybieram tanie, ale raczej z klasy tych biznesowych, no bo jakby laptop to jest dla mnie taki terminal do internetu, jakichś ewentualnie prostych operacji na plikach, ewentualnie do oglądania filmów.
No. No. No ale jakbyś miał polecić jakiegoś gamingowego laptopa do 1000 zł, to znalazłby się coś?
Boże, wiedziałem, że mi zadasz to okropne pytanie. To jest pytanie, którego nienawidzę, tak?
To jest moja karta pułapka, nie?
To jest chyba karta triggeru na mnie.
Ale że co, że nie ma, że się nie da?
Że się denerwuję. Bo, no, zasadniczo laptop do gier do 1000 zł, no to albo do 1000 zł, albo do gier. No, ja to tak widzę, nie?
Znaczy, no ja, wiesz, że ja też, nie? Ja generalnie nie widzę w ogóle. W ogóle to jest dla mnie nie do zrozumienia, jak można grać na laptopie, bo większość laptopów ma mniejszy ekran. No nie wiem, no laptop 17 cali to już jest duży laptop, nie?
Mhm. No zgadza się.
No i teraz ja lubię mieć 21 cali i więcej. To jest dla mnie komfort.
Tak, tylko wiesz co, jakby tutaj ja myślę są dwie kwestie. Po pierwsze, że są czasami takie sytuacje, wyobraź sobie, że na przykład, nie wiem, mieszkasz w akademiku, jesteś, nie wiem, studentem albo uczniem jakiegoś technikum, czegokolwiek, wiesz, no i faktycznie gdzieś mieszkasz poza domem, no i chciałbyś mieć ten taki swój komputer do gier.
Mm. No. Okej, no.
To jest odpowiedź na to, że kto tego używa. To jest tak moim zdaniem. A druga rzecz, że jeżeli w sumie grasz już na laptopie, no to i tak siedzisz bliżej tego laptopa niż normalnie masz monitor.
No
Więc tak jakby wychodzi ci to podobnie.
tak, tu zgodzę się, ale ja zawsze z doświadczenia mojego i tego, co obserwowałem, to zawsze kończyło się w jeden i ten sam sposób. Czyli ktoś w domu na ogół zawsze sobie zagospodaruje tą przestrzeń do pracy i rozrywki, gdzie stoi komputer i ktoś kupuje laptopa, bo to jest taki super przenośny sprzęt i co?
Aha.
I to jest laptop stacjonarny, który raz wpięty do gniazdka zostanie tam na wieki wieków.
I najdalej, gdzie przejdzie z tym laptopem, to od biurka do łóżka, gdzie sobie zobaczy tam film i to jest koniec.
Oh.
I jakby nie rozumiem fenomenu stacjonarnych laptopów, dlaczego ludzie tak upierają się, żeby kupować sobie laptopy, bo to jest takie fajne i przenośne, a ostatecznie ten laptop całe swoje życie spędzi w jednym pokoju, nie? Ewentualnie mieszkaniu.
No ale to co mówiłeś, że jeżeli ktoś tam sobie go bierze do łóżka czy coś takiego, no to to jest trochę inna baja.
Jasne, no ale
Wiesz, jakby wydaje mi się, że to głównie może chodzić, wiesz, o jakieś miejsca, albo tego, że po prostu ludzie się boją składać jakby własnych pecetów, nie?
może, aczkolwiek wiesz, no laptop to jest gorsze, no nie czarujmy się, jakby.
I wiesz, jakby... Tak, ale wiesz, jakby ludzie się po prostu nie znają i myślę, że to jest głównie o to chodzi, no bo co, nie wiem, masz na przykład jakiegoś, nie wiem, streamera, który streamuje na laptopie?
A to dobre pytanie.
No właśnie, no raczej ktoś taki nie istnieje. Po prostu, no to co ty mówisz, że te laptopy stacjonarne, no to się bierze stąd, że to biorą ludzie, którzy no może tam nawet grają w te gry, ale wiesz, to jakby po prostu się nie znają na sprzęcie, jakby nie wykorzystują maksimum jego możliwości i chcą mieć, wiesz, taki one to rule them all, jeden by wszystkimi rządzić, nie?
Może, może. Huh. No zgadza się, no bo wiesz, jakby ja nie widzę, no masz touchpada, to jest taka myszka, nie? No ale no co, no to cifka jeszcze spoko, no ale kanter na touchpadzie.
No wiesz, że nikt nie gra na touchpadzie, no zawsze tam jakieś myszki przypinają i tak dalej.
No i okej. Klawiatura wygodna twoim zdaniem? No spoko do pisania, niekoniecznie do grania.
Spoko. Ja ogólnie klawiatura to myślę spoko. No na przykład w takim ThinkPadzie to są lepsze niż przeciętne membranówki z Tesco, więc...
Pewnie tak. No jeszcze w X220 ona jest naprawdę spoko, ta klawiatura, więc tutaj jeszcze mógłbym zgodzić się, że to jest wygodne. Natomiast większość klawiatur jest taka mega płaska, a ja lubię, jak one są wyższe, więc wracając, klawiatura w X220 jest znośna i mi się podoba, ale tak jak mówię, no jak potem.
A, no, to są niefajne, to nie. Ach. No generalnie klawiatury w laptopach są zwykle gówniane. No to nie owijemy w bawełnę, no po prostu.
Tak. No nie, nie, nie. No i właśnie dążę do tego, że jak masz stację, która już jako laptopa, jako tą bazę, na której będziesz grał, to pomyśl teraz tak, dokładasz jeszcze monitor drugi, żeby było wygodniej, że na przykład coś sobie robisz w tle.
Mhm.
Masz myszkę, osobną klawiaturę, no i tak naprawdę budujesz jakby drugi komputer, nie? W sensie jakby to nie ma znaczenia, że on jest przenośny, bo i tak go zakotwiczasz.
Właśnie. I tutaj dochodzimy do takiego momentu, że ja czekam na rozwój technologii,
No.
aż technologia będzie w takim miejscu, że ja będę miał laptopa jako sprzęt do wszystkiego.
No.
To znaczy do grania i jako ultrabooka przenośnego. Chodzi mi o to, że...
W sensie takie serwisy streamingowe, o to czekasz na to?
Nie.
Nawet nie.
Nawet nie. Tak jak masz te eGPU, tak?
Nawet nie.
Że zasadniczo, wiesz, ja dążę do takiego setupu.
Aha, no, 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 no.
Tak jak na przykład ja miałem X230 i używałem, jakby wtedy bardzo mało grałem w gry, ewentualnie w LoLa, który działał dobrze.
No.
Wiesz, miałem stację dokującą, brałem laptopa do szkoły, normalnie z niego korzystałem, był lekki, przenośny, fajny.
No.
Wracałem do domu, kładłem go na stacji, miałem monitor, klawiaturę, myszkę, głośniki, wszystkie jakieś resztę peryferiów, od razu miałem wszystko podpięte.
Ale bo ty miałeś tam stację dokującą, więc to jakby dawało ci dużą przewagę.
Dokładnie. I czekam, naprawdę z niecierpliwością czekam, aż w końcu dożyję takiego pięknego dnia, aż będę mógł sobie kupić fajnego, lekkiego laptopa z wydajnym procesorem, który mam <laughs> nadzieję, że się nie będzie trotlował.
Mm.
Po prostu przyjdę do domu z tym laptopem, wepnę, nawet nie, wepnę jeden kabel USB-C, laptop się od razu będzie ładował, będę miał podpięte wszystkie swoje rzeczy i będę miał wydajność w grach taką naprawdę na poziomie.
Zakotwiczysz.
Obecnie, pomimo że istnieją laptopy, które wspierają Thunderbolta 3 przez USB-C i można podłączyć eGPU, to nie jest takie fajne rozwiązanie, bo ta przepustowość jeszcze niestety jest troszkę za mała i widać wyraźne spadki wydajności w tym.
Znaczy, no jasne, że tak. I jeszcze wrócę tutaj do konsol, bo wcześniej wydawało mi się, że konsola jest bardzo fajna właśnie pod tym kątem, że tam zawsze ci fajnie wszystko działa, nie?
No.
No, ale jakby teraz też bez sensu jest składać jakieś bestie komputerowe, gdzie masz nawet jakby dwie karty, super wydajny procesor i mega dużo RAMu, no bo to i tak jakby konsola cię ciągnie w dół i ten komputer będzie bardzo, bardzo długo dobrym komputerem i będzie...
No tak, ale no wiesz, jakby to też ma plusy, nie?
No tak, tylko że właśnie ostatnio zauważyłem, że wychodzą gry na konsolę, które mają problemy z płynnością i jakby kiedyś było, wiesz, stabilne 30 klatek i dążyliśmy do 60. W niektórych grach to się udawało, miałeś 60 klatek, w niektórych mogłeś podbić rozdzielczość i miałeś 30 klatek i fajnie, nie? Ale były też gry, gdzie te 30 klatek było, ale nie w każdym momencie. I jakby to mnie tak, wiesz, mówię, kurde, no bez sensu. Konsola to tam powinni się postarać, tym bardziej ja wiem, że to jest wygodne, bo oni muszą zrobić tak, żeby to konsola to jest absolutne minimum i wszystko ponad to to jest spoko.
Tak, znaczy wiesz, jakby to zwykle tak działa, ale to się zdarzało, tak jak nawet było, nie wiem, w zeszłej generacji, tak, był Battlefield 3 i na przykład na Xboxie chodził tam w rozdzielczości poniżej 720p, a na PS3 w jeszcze niższej.
No. No.
I ten, wiesz, jakby to się po prostu zdarza, no to jest jakaś tam forma optymalizacji jednak, nie?
Tak, ale właśnie to jako pececiarz, który, wiesz, gra w zasadzie tylko na pececie i uważam, że to jest jedyna słuszna platforma do grania,
Mm.
Strasznie irytuje mnie fakt tego, że te gry nie wyglądają wcale lepiej na PC-cie. Że ja w zamian, <laughs> że ja dostaję jakieś nędzne filtrowania anizotropowe albo jakieś blury, blumy, takie efekty.
Anti-aliasing, którego nie widać. Już potem na tak.
No powyżej jakiejś wartości, no on jest bez znaczenia. Dostaję jakieś Nvidia Hairworks, które jest może w trzech grach, nie? Teraz dostałem Ray Tracing, no i to...
Ray tracing.
Znaczy Ray Tracing jeszcze jest spoko. Ja mam nadzieję, że to jakby trochę pociągnie.
No to ładnie to wygląda, nie?
Tak, to naprawdę fajnie wygląda. No i wiesz, jakby rozumiem wtedy zakup mocnej karty, żeby wsadzić bestię, która po prostu mogę spuścić ją i ona będzie mielić i szarpać te...
<laughs> Okej, no.
No. Tylko że to też kosztuje, nie? Bo 120 klatek jest Battlefield bez ray tracingu i ile tam było? 60 chyba z.
60, no.
No to spoko, no to jest duża różnica i ktoś, kto chce mieć fajną grafikę, to może sobie kupić i wiesz, to jest faktycznie zauważalne.
Mm.
Ale takie włosy, które na przykład posiadał Wiedźmin, że mu się tam kucyk ruszał lepiej, to mnie nie rusza.
No wiesz, no to są właśnie niuanse, które dostają pececiarze zamiast ogólnie polepszeń grafiki czy tam geometrii, o to ci chodzi.
No właśnie, ale... Tak, tak, ale pamiętasz, jak kiedyś gra wyglądała? Bo teraz ja osobiście mogę wejść w ustawienia i ustawić grę na najniższy po prostu jakość i ja stwierdzam, że ta gra wygląda naprawdę okej, że nie potrzebuję więcej, bo weźmy takiego Overwatcha.
No.
Różnica między najniższymi a najwyższymi ustawieniami graficznymi jest znacząca. A na najniższych ta gra, no nie wygląda, no powiedzmy pięknie, ale jest, tak, jest wciąż ładna.
Ale też wygląda ładnie. Znaczy, akurat z Overwatchem to jest trochę inna baja, bo tam jest grafika, ma taki styl bardzo stylizowany i to dużo załatwia.
Może, w sensie w takich grach, gdzie one dążą do realizmu, będzie to na pewno bardziej widoczne, ale wydaje mi się, że kiedyś rozstrzał między minimalnymi a maksymalnymi był zdecydowanie, wiesz, była większa rozpiętość.
Mhm.
Że gry na ultra wyglądały jak totalny ziemniak, że miałeś te postacie takie kanciate, że ta ilość poligonów naprawdę była mocno ograniczona, a na ultra, no to wiesz, były wodotryski, czary i inne bajery zaimplementowane po prostu.
Szczerze to... No, może tak było. Szczerze mówiąc, musiałbym się nad tym poważnie zastanowić, ale tak z takiej szybkiej jakiejś po Need for Speedach, jak tak sobie kminie, to po Need for Speedach to były przeskoki.
No. No. Wiem, na czym najłatwiej ci to zobrazować. I to w grach wyścigowych chyba zawsze wyglądało dym spod opon, że na najwyższych to była faktycznie coś ala para taka realistyczna, a na najniższych takie kwadraty uciekały pod tych kół.
Mm. <laughs> A to tak jeszcze w tych pierwszych Need for Speedach, no.
No. No ale wiesz, jakby faktycznie tak było, nie?
Racja.
No, bo jakby były gry, które nawet wtedy tam San Andreas czy jakieś Vice City, nawet najniższe, najwyższe to...
No, zwłaszcza ten render distance, to tam było widać.
Tak, o, no i właśnie to. W sensie render distance, nie? Że to robi różnicę.
No.
No ale...
No cóż, no takie pogawędki. Ja naprawdę...
Jedyne co, to jest jeszcze spoko, bo konsola chyba tego nie ma, nie? Wsparcia dla modów i takie cuda jak się dzieją w Skyrimie, GTA 5, te wszystkie...
A Xbox to ma.
Ma?
Ma.
No proszę. A trzeba za to płacić?
<laughs>
W ogóle.
PlayStation 4 ma też ma takie mody, tylko że to tam nie można obiektów nowych chyba dokładać.
Ale normalnie telepie mnie, jak tylko pomyślę o konsoli.
Tak, wiem o czym powiesz, no proszę, go ahead.
Tak?
Tak.
A masz na to jakąś ripostę?
Tak.
Tak?
No.
Telepie mnie, jak myślę o konsoli, że muszę kupić konsolę, muszę kupić grę, muszę zapłacić za internet i nie mogę grać przez internet, pomimo tego, że mając wszystkie te czynniki spełnione na PC mogę, bo tu jeszcze muszę zapłacić za pozwolenie, żeby grać przez internet.
Tak, i tutaj mam akurat usprawiedliwienie na to.
Nie interesuje mnie fakt, że dają mi gry za darmo, bo jakby ja nie chcę, ja powiedzmy mogę nie chcieć tych gier, ja po prostu chcę grać w jedną grę, którą lubię i tylko nią się cieszyć.
No to akurat to jest takie trochę z dupy założenie, bo te gry, które dostają, to są, na przykład co ja dostaję z PS Plusa, są naprawdę spoko. Ostatnio dostałem
Ja wiem, że są więcej warte niż abonament.
remaster Call of Duty na przykład, Modern Warfare'a, który jest spoko i naprawdę chętnie to sobie ogram i normalnie bym tej gry nie kupił i pewnie bym w nią nie zagrał, a tak to z przyjemnością sobie zagram.
No.
Czy w Bulletstorma tak samo zresztą.
No tak, ja wiem, że to są spoko.
A druga sprawa, skąd się bierze to płacenie? To nie jest tak, że oni chcą zedrzeć więcej kasy, bo
No w moim odczuciu tak jest.
po prostu faktycznie wynika to z tego, że rzeczy, które są, masz serwery multiplayer, one są rzeczywiście hostowane przez Sony.
Mhm.
Ta infrastruktura cała jakby działa na serwerach od Sony, więc te gry mogą działać lepiej niż w przypadku PC-ów. Czy na przykład, zobacz, ile razy było tak, że była jakaś premiera gier na PC-ta i było, że serwery nie działają.
Że Ubisoftowi się serwery wywaliły?
Tak, tak. A czy coś takiego miało miejsce w przypadku konsol? Nigdy. Widzisz? Tu jest jedna rzecz. Drugą rzeczą jest taką, na przykład Switch to ma spoko rozegrane, bo tam jest też płatna subskrypcja, która jest o wiele tańsza w ogóle niż na Sony i tam dostajesz jakieś gry z NES-a pierdołowate, ale tam na przykład nie jest wymagany abonament do wszystkich gier, tylko do tych, które faktycznie są hostowane przez Nintendo.
Tylko, no.
I tu jeszcze jedna taka rzecz, drobna, o której pewnie nie wiedziałeś. Gry, które są free to play, na przykład na PlayStation 4, Paladins, nie wiem, Warframe, inne tego typu darmówki, one nie wymagają tego abonamentu.
Paladins, tak? Mhm.
One działają bez tego.
No pewnie nie są hostowane na tych serwerach.
Znaczy, może i są, ale myślę, że to akurat może być taka polityka, że skoro ktoś gra w gry free to play, bo nie ma pieniędzy, żeby kupować gry, no to
Albo tamci twórcy po prostu.
niech ma możliwość pogrania jednak coś.
Spoko, no ale teraz wiesz, jak masz gry takie typowo koopowe, na przykład, nie wiem, w co my graliśmy? W Borderlandsy.
Borderlands?
Czy jest możliwość grania takie, wiesz, że ja się łączę do ciebie i ty hostujesz po prostu?
Nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem, bo nie grałem nigdy z nikim przez neta w PlayStation, jakby nie to, że nie grałem multiplayer tak ogólnie, ale nigdy, że tak ze znajomym.
Kurde.
Nie mam kolegów. <laughs>
No ale i tak zawsze mi się jakby konsola kojarzyła z graniem takim na imprezach, że
No tak, to się fajnie do tego nadaje, nie?
jest taki etap, gdzie już wszyscy przymulają, to nie wiem, włączymy Mortal Kombat i pośmiejemy się, jak ludzie maszują guziory, nie?
I
To jest zawsze, to było spoko.
no wiesz, to jakby właśnie zależy do tego, w co chcesz grać i jak i ile, więc to myślę wszystko od tego zależy, nie? Chyba wsio.
Ale ja i tak bym twierdzę, że PC jest lepszy, bo tam jest więcej FPS-ów.
Pewnie tak, ale pamiętaj, że człowiek nie widzi więcej niż 30 klatek. Oczywiście żartuję, żeby ktoś sobie pomyślał.
A widzisz? Czy 24?
Nie no, daj spokój.
Przecież...
Nie. 5G stopi nam mózg, a Ziemia jest płaska.
Tak.
Tym akcentem proponuję zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie pogadankowe. Pamiętajcie, żeby subskrybować, żeby być na bieżąco. No i widzimy się znów w czwartek o 18:00.
Zgadza się. Wszystko, co pan powiedział. Czyli co? Bajo!
Bye.